Siemka, siemka, z tej strony Rudy Szop i jedziemy z drugim runem na naszym save'ie. Nie sprawdziłem sobie, ile razy musimy pokonać matkę, aby odblokować dalsze piętra, no ale jakoś to będzie. W, ko- w końcu na pewno coś odblokujemy dalej. Yy, dobra, więc jedziemy do pierwszego treasure roomu, zobaczymy, jak to będzie. Yy. Sobie dzisiaj yy, yy, kupiłem yy, ten The Legend of Bumbo, yy, czyli inną gierkę z uniwersum Isaaca, bo jednak trochę w tym Isaacu siedzę. I szczerze, jak na pre... nie wiem, ile ona ma lat, już dwa lata może ta gra, to jakoś nie... No, no nie jest, nie jest zbytnio taka jak Isaac, w sensie no, no nie miała być tak jak Isaac we wszystkim, ale jednak yy, jako coś z uniwersum Isaaca to trochę mi tutaj brakuje. Są synergie i niby jest, no ogólny zamysł jest podobny do Isaaca, ponieważ ma się piętra, ma się bossów i okej. Okay. Mamy piętra, mamy bossów, mamy różne znajdźki i rzeczy mają synergię, lecz jednak działa to dość dziwnie. Jest, yy, po pierwsze jest to gra turowa. Nie żeby mi to jakoś przeszkadzało, bo lubię na przykład rzeczy takie jak Darkest Dungeon. Bardzo fajna gra, <laughs> lecz jeszcze nigdy nie przeszedłem. No ale tutaj jednak to się wydaje takie całkiem, nie wiem, może niejasne według mnie. I wydaje mi się, że wiele rzeczy można by było zrobić inaczej. Trochę trudno mi to teraz opisać, bo dopiero dzisiaj kupiłem i pograłem chwilę. Na, ale na pewno jeszcze więcej pogram. Raczej tego nagrywać nie będę, bo gra mi się wydaje no nudna, przynajmniej póki co. No, ale ogólnie, jeżeli oglądasz to mniej więcej w czasie, yy, w którym to nagrywałem, to aktualnie jest yy, do dwudziestego piątego stycznia przecena na większość gierek yy, od Edmunda, jak nie wszystkie chyba na Steamie. Yy, Jest tam The End Is Nigh, które jeszcze nie grałem, ale mam na Epiku, więc stwierdziłem, że po co wydawać pieniądze. Jest oryginalny Isaac, jest Repent... Nie, a, Repentance nie ma. Jest, jest Rebirth ze wszystkimi dodatkami. A właśnie Repentance pojawiło się w końcu, pojawiła się cena Repentance na Steamie. Będzie kosztował pięćdziesiąt, około coś pięćdziesiąt pięć złotych chyba, o ile dobrze pamiętam. Więc wcale nie tak drogo. A gra ma, gra ma być, dodatek ten ma być większy niż jakby miał sequel powstać, więc jestem całkiem ciekaw, jak to wyjdzie. Dobra, Spider-Bat, slow down enemies for four seconds, ten damage to all enemies. No nie mamy nic na spację, więc sobie weźmiemy. Tu jeszcze możemy pochodzić i poszukać znajdziek. W sumie możemy sobie to użyć. Co nam szkodzi i tak się załaduje nam przedmiot zaraz. Aha, co ja robię? I Anarchist Cookbook. Hmm. sześć Troll Bomb. Wydaje mi się... Weźmiemy sobie to, aby... Dobra, biorę to. Ryzykujemy. Bomby mogą ranić też nas. To jest niebezpieczne. No ale co mamy do stracenia? Jakiegoś fajnych, fajnego itemu jeszcze na tym piętrze nie było. Zobaczymy, co dropnie nam z Geminiego. O, no serio? Dobra, przeżyłem. Dobra, leżysz. Luck up, health up. Da się przeżyć. Luck up, dla tych, co nie wiedzą, no to na przykład yy, zwiększa nam szansę, że wystrzelimy łzę o jakimś typowym yy, efekcie. O ile mamy jakiś przedmiot, co daje efekt na łzy. No aktualnie niestety nie mamy. Mam nadzieję, że zaraz się to zmieni na przykład. Okej.
No, e, może jeszcze wrócę do Bumbo na chwilę. Y, I o, to jest w sumie spoko. W Bumbo przeszedłem trzy czy cztery rany. Y, no i początek jest tak jak z Isaaciem. Na początku no nie możesz całego przejść, tylko właśnie zapomniałem, że oni to robią. Y, na po-, nie, nie, nie przejdziesz całego, tylko musisz po kolei piętra sobie odblokowywać. Mm. No i jak w Isaacu to jest w sumie fajne było, przynajmniej na początek dla mnie, że mogłem się czuć, że przeszedłem gierkę, y, jak nubiłem i ledwo co przechodziłem pierwsze piętro. Y, no a teraz to jest trochę żenujące, ponieważ spokojnie mógłbym przejść gierkę, a muszę przechodzić te wszystkie piętra z ograniczeniem. Y, to tak w Bumbo właśnie, Bumbo wydaje się całkiem prostą grą, bo tam y, nie, nie musisz ten, nie, nie, nie zależy to na twojej zręczności, nic. Tutaj wiele zależy jednak od y, R N G. O, właśnie to mi tutaj przeszkadzało bardzo w, y, w Bumbo. Jak w Isaacu masz właśnie secret roomy. Tutaj będzie? Oczywiście. Właśnie, z-, ma-, masz w Isaacu secret roomy choćby. I no, niech ci gra nie od-, odkryje, chyba że masz przedmiot. Możesz sam sobie nich poszukać i to, to od ciebie zależy. Możesz właśnie, jak ja, teraz zyskać po prostu bombę. No, jedną bombę zyskałem. Nie jest to jakoś mega wiele, no ale jednak coś ode mnie zależy tutaj. Yy, w Bumbo pokoje... Yy, nie, nie wybierasz sobie, do jakiego pokoju idziesz, to masz wszystko po kolei. Yy, wszystkie pokoje sobie idziesz po kolei. Oczywiście są randomowe. Yy, przedmioty sobie możesz wybrać, jakie chcesz, ale też, yy, właśnie póki co jeszcze nie miałem zbyt dużo przedmiotów takich pasywnych. Wszystkie, które zdobywałem w Bumbo, były aktywne. Yy, jeżeli nie wiecie, jak Bumbo gra w Bumbo wygląda, no to to jest taki Candy Crush, mógł powiedzieć. Yy, tylko że... Yy, no tylko że R P G. Po prostu niszcząc dany rodzaj pól, zyskujesz manę z tego. I jeżeli uzyskasz odpowiednią ilość danej many, to możesz wykorzystać przedmiot, który tej many, y, używa. No i jednocześnie, y, ta, jak rozwalasz dane pole, to możesz zaatakować. Y, jeżeli, w sensie, jeżeli dany rodzaj, y, sobie zbijesz cztery po-, pod rząd, y, to możesz na przykład zaatakować albo się obronić, czy coś takiego. No i one przy okazji właśnie tą manę ładują, dzięki której możesz używać przedmiotów.
Ja już sobie je-, jedną grę całkiem ustawiłem, ponieważ... O, znowu Fear Shot. Double... O! To jest całkiem fajne. Chyba za dużo piszczę. Yy, dobra. Bierzemy sobie obydwa przedmioty. Znowu mamy dwa serduszka jak wczoraj. Yy, nie mamy jednego pieniążka, więc sobie darujemy z... Darujemy sobie. A w sumie mamy siedem bomb, zobaczmy. Może będzie super secret room. Ja się szczerze wam powiem, że ja nie wiem, jak szukać su-, super secret roomów. Się nie znam na tym kompletnie. Dobra, nie będziemy dalej ryzykować. Jedziemy dalej. No i właśnie w Bumbo mi się nie podoba trochę to, że wiele jest pozostawione dla R N G. I ma, wiele też zależy tutaj od... Mimo wiele jest zależne od R N G, to też wiele jest zależne od tego, jakie sobie sam pola rozwalisz, ponieważ nie ma chyba tylu pasywnych przedmiotów. Albo przynajmniej tak mi się wydaje, bo jeszcze żadnych nie spotkałem. Dobra. No ten palec całkiem dobre obrażenia robi. Shot speed up. Chyba spoko. Yy, Poison touch, speed down. I Black Hearta mogą nam dropnąć, jeżeli się spoisonują. Okej. Hmm. Czy każde pierwsze teraz... Czy, czy każde teraz podejście będziemy przechodzili z Fear Shotem? Całkiem y, urozmaicona będzie rozgrywka. E, tą skrzynkę no, można otworzyć. Dobra, nie opłacało się kompletnie. A, ja chciałem na sklep mieć klucz. Dobra, liczyć, że wypadnie. Yy, się wypadną nam dwa na po wyczyszczeniu pokoju. Całkiem spoko. Ale mimo wszystko kinda zepsułem, że otwarłem tą skrzynkę. No i w ogóle nie musimy ten, nie musimy trafiać w nich strzałami, aby się przestraszyli. Sam paluch nich straszy. Dobra, wejdźmy, może będzie... Te sklepy to jest bida z nindzą. Z, bida, bida z nędzą, <laughs> co ja powiedziałem. Nie. Mm, dobra, spróbujmy.
Bombs are key.
Okej. Mi tam pasuje.
Normalnie w sklepach jest po kilka przedmiotów, a tutaj mamy tylko dwa. Dwa to kilka, ale w sensie jest nich sporo więcej. Zwykle są, jest gwarantowany jakiś przedmiot do kupienia za piętnaście centów. No a tutaj na tych, jeżeli nie mamy wpłaconego, nie, nie, jeżeli nie mamy ulepszonych sklepów jeszcze, no to no, <laughs> te sklepy to żenada, nie wiem, czy się opyla do nich chodzić. No to znaczy jak się ma dużo hajsu, no to czemu nie, może dropnąć jakiś przedmiot, ale też nie wiem, czy jakiś ciekawy jeszcze mamy odblokowany na początku gry. Okej, no, dwa klucze. No, chyba się nie trzeba martwić o klucze, tu jeszcze nie idziemy. No, w sumie mogę palcem na nich celować. Mm, w sumie, jeżeli ktoś to ogląda i gra w Isaaca, to w sumie bym się spytał, jak wy gracie w Isaaca, bo jak widzicie, ja mam celownik, bo gram sobie z myszką. A wiem, że wiele osób na przykład woli grać na samej klawiaturze albo na padzie. Na przykład Ryfek gra na padzie, z tego co wiem. No i właśnie, ja chyba grałem na samej klawiaturze kiedyś, a właśnie kolega mi powiedział, że można grać na myszce i najpierw miałem takie co? Po co? Yy, to jest ring enemies? No nie mamy bomby, aby zreloadować, więc no cóż. Yy, właśnie kolega mi powiedział, yy, przyjaciel, że yy, można grać na myszce i na początku taki byłem okej, po co to komu? A teraz szczerze całkiem przyjemnie mi się gra i się do tego przyzwyczaiłem. Minus tego jest taki, że yy, nie działają familiary, którymi się steruje. Yy, one po prostu nie podążają za myszką. Epic Fetus na przykład, no to tak, ten celownik podąża, ale nie, nie wiem czemu nie mogli zrobić, aby familiary podążały. Może jest jakiś mod, który by to zmieniał? W sumie bym zainstalował. No, ale się zmniejszają ci przeciwnicy. Czy oni rosną? Tak, chyba oni rosną. Teraz akurat chciał urosnąć, ale chyba go trafiliśmy. I znowu się zmniejszył.
Dobra, można po nich chodzić. <laughs> A, zapomniałem użyć Anarchist Cookbook. No cóż. Mała szansa na pokój. No cóż. Dwa Soul Hearty i Tears Up. Całkiem fajne. I jedziemy sobie dalej. Nie chce mi się tamtej skrzynki otwierać. No tutaj tak tych ranów to break, nawet nie ma po co breakować. Nic ciekawego póki co nie zdobędziemy. Gin, gin. Okej. O, jest. No w sumie zawsze jak grałem w Isaaca, to nie miażdżyłem, jak byli mali. Ojej. No to fajnie. No teraz w sumie fajnie nich miażdżyć. Całkiem przyjemna zabawa. Ciekawe, czy może, mogę też deptać tych, co latają. Hmm, maszyna do rolowania, jasne. No bez sensu trochę. Nie, nie ma co sklepów. Trzeba czekać na maszynę do donate'ów i sobie ulepszyć sklep. Dobra, zobaczmy, czy... Ta, miażdżą się też ci latający. No to całkiem fajnie. A która jest w sumie godzina? Jest już trzydzieści minut po północy. Trochę późno, ale w sumie fajnie tak sobie siedzieć po nocy i gadać o rzeczach jakichś randomowych. O, mamy Black Heart, całkiem fajnie.
No i ten pokój z tym palcem to całkiem spoko. Bo on bije przez te. Ciekawe, czy ci mali mogą do mnie strzelać. Czy te kości byłyby małe, czy duże? Czy normalne w sumie. No, ale oni się chyba nie zmniejszają od palca, tylko już trzeba nich trafić, aby się zmniejszyli. Albo po prostu nie zauważyłem. Więc dużo tych kluczy. O, Homing Tears. Całkiem spoko. Damage mamy ok. A, zmiażdżony. Ok. Co jeszcze tutaj opowiedzieć? Nie wiem, mogę coś o LoLu? <laughs> Sobie właśnie ostatnio gramy praktycznie codziennie. No, tak, codziennie. A, chciałem dać, otworzyć Secret Room, a nie mam bomby. Yy, gramy sobie codziennie w tego LoLa. Dzisiaj akurat mieliśmy kinda gorszy chyba dzień. Nie wiem, chyba nic nie wygraliśmy, może jedną grę. Yy, ale dzisiaj dodano nową postać do LoLa. Yy, niestety zapomniałem od razu, jak się nazywa. Nie, nie jestem jakimś mega wielkim fanem LoLa. O, dwie skrzyneczki. No i to bardzo dobry przedmiot. Yy, no, ale no to graliśmy sobie na tego. No i yy, no jest ta postać kinda O P nowa. Yy, trzeba przyznać. Po śmierci zmienia się w kogo tylko zabije. Yy, podczas tej przemiany jest, yy, nie, nie można go atakować w ogóle. Może sobie na niewidzialności przejść przez pół mapy. Yy, no ogólnie nas robił, jak zobaczyliśmy go w gierce i w następnej już go banowaliśmy. Yy, sobie właśnie kumpel kupił już go, aby jak będzie miał pierwszy do pikowania, yy, to aby sobie on go od razu zgarnął. Ale tak to właśnie banujemy, bo, bo kinda zabawne. Mamy bomby. To całkiem fajne. Czy to działa na walkę z matką? Nie wiem. No teraz ogólnie Anarchist Cookbook sobie nie będziemy używać, ponieważ y, mamy y, naszego trinketa, który dodaje nam po prostu statsupy, kiedy y, statsupy, kiedy y, mamy naładowany na maksa przedmiot aktywny. Tutaj sobie po Black Hearta pójdziemy.
Zobaczmy, jest Secret Room. Tutaj nie. Muszę sobie poczytać o tym, jak... A, możemy sobie z reload. Nie wiem, czy to chcę brać. To nam nic nie da zbytnio. Chaos. Póki co to, co nam może dać, jest i tak ograniczone. Też się w to nie bawię. Chaos nam zmienia, że... No, no, no to się zabawiliśmy.
Hematemesis.
Chaos nam sprawia, że wszystkie przedmioty są randomowe. Normalnie są różne pule przedmiotów dla danych pokojów. O, Gurdy, tak? Najlepsza taktyka na tego bossa, stać po prostu za nim. Normalnie po prostu każdy pokój ma tam swoją pulę przedmiotów. Są przedmioty z Treasure Rooma, są przedmioty z walk z bossami, są przedmioty z Devil Rooma, jest Angel Rooma. A Chaos właśnie sprawia... A, no i są oczywiście przedmioty też ze sklepu. No i Chaos sprawia, że wszystkie przedmioty się mieszają i mogą pojawiać się wszędzie, przez co na przykład Devil Roomy stają się kompletnie useless, czego właśnie no, w tym momencie bym nie chciał. Mamy H P upa, więc w sumie jeszcze coś ciekawszego możemy dostać. Jest no, najlepszy, jeden z najlepszych, jak nie najlepszy przedmiot w grze. Yy, oczywiście chodzi mi o Brimstone'a. Głowy Kapiego nie biorę sobie. Ona jest fajna do przemiany yy, w Kapiego, ale no to chyba póki co na tych podejściach, no to <laughs> nikt nie będzie, yy, nie, nie, prędko nie spotkamy przemiany w Gapiego. Brimstone, no, no co wam mogę powiedzieć, no wygrywa nam gierkę. Robi laser, jeszcze, że mamy homing shotsy, to on celuje w przeciwników. No i zadaje całkiem mocarne obrażenia. On chyba atakuje, z tego co pamiętam, gdzieś usłyszałem, szesnaście... Ej. O, udało się. szesnaście razy nasz damage na sekundę. My mamy damage... O, widzieliście, jak ładnie czyści pokoje, jak się chce. Więc w sumie nie ma się czym przejmować w tym runie. My nie mamy jakiegoś mocnego damage'a. Yy, a, nie, nie chciałem, nie chciałem. Chcę zostać z naszym tym. Nie mamy jakiegoś ciekawie dużego damage'a, ale i tak, jak widzicie, damage prawie sześć i czyści co tylko chcemy. To jest fajne, mi się podoba przynajmniej w tym Isaacu, że ta gra nie jest trudna, ale jest... Au.
Więc pędziłem po prostu. <laughs> Ta gra nie jest trudna właśnie. Można łatwo ją zepsuć i można bardzo ciekawe synergie sobie zrobić. O, znowu Steven. Coś to... Fearshot i Steven nam towarzyszą w tych runach. W sensie, póki co były tylko dwa. Ale no w przyszłych, w przyszłych runach już nie będzie to takie częste. I found pills. Dobra, co nam? No, ci przeciwnicy, których normalnie można tylko od tyłu uderzyć, też już w ogóle nie są dla nas problemem. Laser przechodzi przez nich całych. To było bardzo głupie z mojej strony. Mm, Okej. Jestem ciekaw, bo jest... O, to jest ciekawe, ale nie wiem, czy działa na Brimstone'ie. Jeżeli by działało, to kinda fajnie. Wow. Yy, nie ma Secret Roomu. A jestem ciekaw tego, jak Brimstone wygląda w The Legend of Bumbo, ponieważ wiem, że jest do odblokowania. Yy, jeszcze go nie mam, bo trochę mi tam brakuje. O, działa to na Brimstone, bardzo fajnie. Muchy zadają dwa razy nasz y, damage. To Hearts. Nic ciekawego. Hmm. Mógłbym na przykład kiedyś może nagrać jeden taki przykładowy run z właśnie Legend of Bumbo, ale póki co i tak nikt nie ogląda moich filmików. Poza... No w sumie tylko jeden filmik był, więc kinda trudno powiedzieć, kto to ogląda. No i proszę zobaczyć, jak czyszczony jest Jesus, Jesus Juice. Damage up, całkiem fajnie. I na tym piętrze walka z matką. O Arcade Room. No, możemy pograć naszymi pieniędzmi, bo i tak nic. No nie, w sumie jeszcze jest sklep do ogarnięcia. Jeżeli będzie maszyna do wpłat, to, to w sumie tam sobie wszystko wpłacę. Bo to bardzo potrzebne. O, Tears Up. Całkiem mocny Tears Up.
Chyba sobie z tym zostanę. Ponieważ to, ta szybkostrzelność się bardzo przydaje, a na damage'u w sumie nie wiem, czy zobaczymy taką różnicę. Range i tak mamy ogromny na Brimstone'ie. No to jest czyszczone. Bombs, arki... Nie, nie używamy. Ile pieniędzy? Czemu sklepy są takie beznadziejne? Ale to nie szkodzi, bo to jest i tak... Yy, tak, to jest ostatnie piętro. Jeszcze tak kilka razy. No i wyczyszczone. Chyba coś można odblokować za wpłacanie swoich serduszek. A, no to świetny sklep. Dużo rzeczy kupiłem. Dużo rzeczy wpłaciłem do maszyny. Znaczy dużo pieniędzy. Jezu, nie umiem mówić. No, no to jedziemy na walkę z matką. No proszę zobaczyć ten damage.
Isaac was
I koniec.
His mother, fueled with the desire.
No a tą scenkę w sumie już widzieliście wczoraj. Yy, no to to było na tyle z drugiego runa w Isaacu. Jeszcze trochę takich krótkich odcinków będzie. No co prawda trwających pół godziny, ale uwierzcie, że w Isaaca gra się dwa razy dłużej normalnie. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!